Święta to okres, w którym sprzedaż w sklepie internetowym rośnie szybciej niż kiedykolwiek. To doskonała okazja, żeby przyciągnąć nowych klientów i zwiększyć zyski. Ale jest to możliwe tylko wtedy, kiedy sklep jest na to odpowiednio przygotowany. Warto stworzyć jasne i wygodne kategorie prezentowe, aby klienci mogli szybko znaleźć idealny upominek dla swoich bliskich. Dobrze działają także inspiracje prezentowe, gotowe zestawy oraz dedykowane zestawy świąteczne, które przyciągną uwagę już na pierwszy rzut oka. W tym czasie kluczowa jest sprawność całego sklepu, szybkie ładowanie strony, prosta droga do zakupu i pewne metody płatności sprawiają, że klienci chętniej finalizują swoje decyzje. Warto również przygotować angażujące treści, takie jak przewodniki prezentowe, artykuły z inspiracjami czy krótkie porady zakupowe pomagające dokonać wyboru. Social media mogą zrobić wtedy ogromną różnicę. Regularne publikacje, krótkie wideo czy relacje zza kulis przyciągają uwagę i budują zaangażowanie. To dobry moment, żeby pomyśleć o przyszłości swojego biznesu. Jeśli nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego, a chcesz zacząć sprzedawać i zarabiać jak inni, to najlepsza pora, żeby zrobić pierwszy krok. A jeśli masz sklep, ale myślisz o czymś lepszym, wygodniejszym, może tańszym albo nawet bez abonamentu, to wybierz platformę sklepową sStore na SklepyWWW.pl. Dzięki niej możesz prowadzić sprzedaż profesjonalnie, komfortowo i bez zbędnych ograniczeń. Załóż sklep testowy już dziś. Skorzystaj z darmowych 14 dni do testowania.